Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam dzisiaj do obejrzenia filmiku, w którym chciałam Wam pokazać kilka rzeczy, które moim zdaniem każda kobieta powinna mieć w swojej szafie na nadchodzącą jesień, w które rzeczy powinna się wyposażyć, na jakie rzeczy zwracać uwagę w sklepach i w lumpeksach, czego szukać, żeby było to na tą jesień, następną i może na kilka jeszcze następnych. U mnie te rzeczy, które Wam teraz pokażę, noszę już przynajmniej to będzie trzecia jesień, kiedy je założę. To są rzeczy moim zdaniem nie wychodzące z mody i rzeczy, w które ja inwestuję pieniądze, bo uważam, że najlepiej się po prostu ta inwestycja sprawdza. I tak zacznę jeszcze od tego, że tak jak mówiłam o letnich ciuchach, że można je kupić bardzo tanio, bo one są na jeden sezon i później nie żal je wyrzucić. Tak jednak na jesień i zimę trzeba zwracać uwagę na jakość tych materiałów, na y, grubość tego wszystkiego. Na przykład chcemy nosić sweter z wełny, chcemy mieć y, ciepłe rzeczy, fajne i porządne, ale wiem, że też można je y, kupić okazyjnie i o takich rzeczach chciałam wam, chciałabym je Wam pokazać i o takich rzeczach do Was powiedzieć dzisiaj. Belebele. Nabablałam się, nabablałam, przechodzimy do tematu. Pierwszym moim, moim zdaniem, pierwszym niezbędnikiem w szafie każdej kobiety są duże swetry. Ja Wam pokażę dwa moje takie ulubione, które wyciągnęłam z szafy. Przepraszam, będę tak tutaj gmerać, bo sobie nawet powywalałam tych ciuchów. Pierwszy to jest taki duży sweter. Jest to męski sweter. Długi, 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 długi. Na czarne guziki. Ja go noszę z podwiniętymi rękawami. Do spodni, do spódnicy, po prostu do wszystkiego, kiedy nie wiem, co na siebie zarzucić. Podwijam rękawy, jest to taki, w takim luźnym stylu. Na pewno Wam się pokażę jeszcze w takich jesiennych outfitach, jak noszę ten sweter. Ten sweter jest akurat z mojego taty szafy wyciągnięty. Myślę, że to był nietrafiony prezent chyba, chyba od mamy. Nie wiem, mogę się mylić, ale tato tego swetra nie nosił, więc ja mu po prostu go ukradłam. To jest męski rozmiar, to jest wielki sweter, gruby, ciężki i wygląda naprawdę super, kiedy założycie rurki, zwykłe nawet tenisówki, biały t-shirt i taki sweter z podwiniętymi rękawami. Tyl- na przykład możecie szalikiem i torebką dodawać tylko smaku tym rzeczom. Więc to jest pierwszy sweter, którego mam za darmo. Drugi sweterek e, to jest również taki, to już jest taka tłoczona wełna, widzicie? To jest taki już wzór robiony na drutach, widać. E, też również długi, tu już nie zapinany, to jest bardziej taki kardigan, ciepły z jednej i z drugiej strony, no wełniany po prostu sweterek, którego ja również noszę właśnie do getrów, do jeansów, do spódnicy, do różnych butów, bo i obcasy możecie do tego założyć, i kozaczki, i, i botki, i tenisówki, i wszystko, i po prostu pod spód, naj, pod spód najzwyklejszy t-shirt i takie swetry u mnie po prostu sprawują się najlepiej na jesień. Ja uwielbiam siebie w takim stylu. Bardzo rzadko właśnie chodzę w ramonesce i w kurtkach, a częściej zarzucam na siebie jakiś sweter. I właśnie dodatkami zmieniam swój styl.
I ten sweterek upolowałam w lumpie za dwadzieścia złotych. Kompletnie bez żadnych zniszczeń i żadnych y, oznaków noszenia. Więc bardzo jestem zadowolona z tego zakupu. To będę sobie z tyłu odrzucała te rzeczy, które już Wam pokazałam. Kolejną rzeczą i moim zdaniem must have'em u szafy każdej kobie-, w szafie każdej kobiety jest trencz. Trencz w kolorze takim, jak na trencz przystało. Wygląda tak, z guziczkami, u mnie jest zwężany w pasie, ze sznureczkiem. Rękawki ma takie i to jest taki y, płaszczyk, który właśnie na jesień sprawuje się super. Y, to jest już bardziej taka elegancsza część garderoby, ale ja również noszę to do y, tenisówek i adidasów. Y, uwielbiam takie trencze, gdyż nadają właśnie takiego szyku ubiorowi. I też uważam, że pasuje do każdego typu urody, do każdej cery taki kolor i y, że każda kobieta taki trencz powinna mieć w swojej szafie, bo jednak y, była kiedyś na to moda. I teraz y, co roku zakładam ten płaszcz i, i co roku i co roku jestem zadowolona z tego, jak w nim wyglądam. Nie mam poczucia czegoś takiego, że chciałabym mieć nowy, inny, lepszy. Y, kupiłam sobie, uważam, w tak uniwersalnym kroju i dla mnie właśnie, y, gdzie w pasie związuje się sznureczkiem, co podkreśla takie fajne kobiece kształty, dla mnie bomba. Polecam serdecznie. I to, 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 kupi, to jest zakup z Tesco za bodajże dziewięćdziesiąt złotych, osiemdziesiąt, coś takiego, ale mówię Wam, no po prostu co sezon to ubieram, co sezon jesienny ubieram ten trencz. Kolejną rzeczą jest kurtka skórzana Ramoneska. Ja posiadałam w swojej szafie taką czarną z cekinami całą, myślałam, że to będzie bomba, po prostu hit sezonu. Teraz w tej chwili powędrowała ta kurteczka do mojej mamy, bo jej jest lepiej w tej kurteczce, gdyż ja wolę jednak rzeczy spokojniejsze i właśnie to Wam chciałam pokazać. Mam taką czarną ramoneskę, gdzie jest łączony na skóra z materiałem. Bardzo ją lubię. I to jest właśnie coś dla mnie. Ja wolę rzeczy takie bardziej uniwersalne, gdzie tylko dodatkami zmienię sobie styl. A kupiłam sobie tą kurteczkę z ćwiekami, myślałam, że będzie fajna, ale nie zawsze te ćwieki pasowały, gdy chciałam być spokojna, chciałam być taka ugrzeczniona całkowicie, nie dodawać sobie właśnie pazura. E, to nie, niestety te ćwieki właśnie wszędzie wystawały na tej kurtce, to było coś nie dla mnie. Ale taki krój, gdzie właśnie mogę sobie zmieniać makijażem, yy, tak jak mówię, apaszkami, szalikami, torebkami, butami, styl kurtki, po prostu to tak samo czarna ramoneska moim zdaniem to jest must have w każdej szafie, każda dziewczyna powinna ją mieć. Ona świetnie wygląda do każdych butów, do każdych spodni, spódnicy, sukienek, no po prostu super ekstra. Ja nawet zakładam jesienią do letnich sukienek i czarne kalosze, no po prostu super ekstra. To jest kolejna rzecz. Kolejną rzeczą będzie... Aha, i za ramoneskę zapłaciłam dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na Allegro, ją kupowałam również trzy lata temu. Kolejną rzeczą, już uważam, że to już zależnie od gustu, bo to jest modne od jakiegoś, od jakichś dwóch sezonów to jest modne, jest to parka. Parka w kolorze khaki, już pewnie wszędzie widziana na ulicach, ja mam taką z futerkiem.
na kapturze. Ja swoją upolowałam w lumpie, dlatego ją wzięłam. Nie miałam i noszę ją z podwiniętymi rękami, gdyż to jest rozmiar czterdzieści cztery. Ona jest na mnie bardzo luźna, taka jak trochę, yy, wyglądam trochę jakbym szła łowić ryby. <laughs> Mężowi się w ogóle nie podoba w tym stylu, ale ja, ja taki styl bardzo lubię, od czasu do czasu założyć. I dlatego na tą kurteczkę może nie wydałem dwieście złotych, bo tak gdzieś w tych granicach się trzymają te kurteczki. Ale zapłaciłam za nią czterdzieści i bardzo się cieszę, że znalazłam taką w lumpie i nosiłam ją w tamtym roku i nosi, będę nosić ją w tym roku, więc bardzo serdecznie Wam polecam szukać rzeczy właśnie w lumpeksach albo na jakichś wyprzedażach, albo przeglądnijcie szafy babć, ojców. Naprawdę serdecznie Wam polecam, bo czasami wydawać się może, yy, nawet jak wpadacie do lumpa, o właśnie, i wydawać się może, że przybyłyście dział damski, że nic dla Was nie ma, nic fajnego, szukacie wszystkiego w swoim rozmiarze, a nieprawda, szukajcie większych rozmiarów. Idźcie na męski dział, popatrzcie tam na swetry, niech ten sweter będzie X L, niech on wisi, podciągnijcie rękawy. Dla mnie taki styl wygląda super ekstra po prostu. A podkreślcie swoją kobiecość makijażem, biżuterią, wcale nie musicie się opinać na jesień, żeby wyglądać super. Naprawdę takie jest moje zdanie. Więc parka. I e, ostatnim, ostatnią rzeczą, którą chciałabym pokazać, a jeszcze powiem o dwóch, będą dżinsy. Myślę, że to jest po prostu rzecz, którą każda kobieta ma w swojej szafie. Jak nie ma, to wyposażcie się w dżinsy. Ja mam jasne i ciemne. Obydwie pary mam ze sklepu Aldi w Niemczech za koszt pięć euro, tak dwadzieścia złotych. Dlatego jestem bardzo z nich zadowolona. Cudownie się noszą, cudownie się piorą, noszę je na okrągło. I polecam serdecznie, bo również na jesień pasują po prostu do wszystkiego. Założycie elegancką koszulę, założycie sweter, założycie parkę, ramoneskę, trench, wszystko jak najbardziej pasuje do jeansów. No to już chyba każdy wie. I kolejnymi dwoma rzeczami, o których chciałam powiedzieć, moim zdaniem niezbędnikami w każdej y, jesiennej szafie kobiety, są czarne kryjące rajstopy, których akurat nie mam, dlatego muszę się w nie wyposażyć. E, takie, wiecie, kryjące całą nogę. Uważam, że wyglądają super, dlatego że w tym okresie właśnie przejściowym między latem a zimą można zakładać letnie sukienki. Jest na to sposób. Właśnie zakładacie letnią sukienkę, zakładacie na to ramoneskę, jeszcze tym bardziej jak to jest taka sukienka w kwiatuszki, zwiewna. Dla mnie, ja uwielbiam w ogóle taki styl. Zakładacie ramoneskę, zakładacie czarne kryjące rajstopy i buciki, na przykład botki, na przykład jakieś szpileczki, na przykład kalosze właśnie, co moim zdaniem wygląda super. I, i możecie dalej te letnie rzeczy jeszcze przenosić przez ten okres jesienny. I kolejną rzeczą, tak jak powiedziałam, w czarnych kryjących rajstopach są getry. Ale getry, mam to, mm, ja rozumiem to pojęcie w ten sposób, że ja noszę to jak e, rajtuzy. E, czyli nie odsłaniamy tyłka. Dziewczyny, naprawdę, nawet jak jesteście najzgrabniejsze na świecie i macie się czym pochwalić, macie super pośladki i super zgrabne uda i nogi po prostu do samego nieba, nie noście getrów jako spodni, naprawdę to nie wygląda smacznie, kiedy to wszystko się wbija tam, gdzie nie trzeba, zaznacza to, co nie trzeba. Nie wiem, ja uważam, że getry, czy leginsy, jak to, jak zwał, tak zwał, to jest część garderoby, która mm, powinna być odsłonięta, ale od, od ud najwyżej. Nie wyżej. Nie zakładajcie krótkich bluzeczek i getrów, bo mm, mm, niesmacznie to wygląda. I to nie jest tylko moje zdanie, naprawdę.
Chyba że idziecie na salę fitness po prostu ćwiczyć albo biegać, no to wtedy dobra, jeszcze jakoś to zrozumiem, ale tak po prostu idąc ulicą nie wygląda to smacznie. Ale getry jednak są niezbędnikiem w szafie każdej kobiety, gdyż pasują do wszystkich dłuższych swetrów, do wszystkich dłuższych koszul, do wszystkich dłuższych tunik, do płaszczy i tak dalej. To jest cudowny zamiennik właśnie jeansów i sto razy wygodniejszy. No i mam nadzieję, że to moje gadanie i beblanie Wam się podobało, że coś może przypadło Wam do gustu, po coś na coś może zwrócicie uwagę na następnych zakupach, że zajrzycie może do lumpeksu, nie ominiecie jego następnym razem przechodząc z boku, że zajdziecie na dział męski i poszukacie czegoś dla siebie, nawet jak jesteście malutkie i filigranowe, naprawdę można się super ubrać na dziale męskim. Dobra, nie przedłużam, kończę już te moje wywody. Do zobaczenia w następnym filmie, pa!